Nazywam się Konstancja Więckowska, jestem z klasy czwartej Szkoły Podstawowej Wielkiej Wsi. Ksiądz Jan Twardowski. Za wiosnę. Za wiosnę, lato, jesień, deszcze i zimę. Za to, co się nie udało, za rozpacz w kratkę. Za dziwaczka, co zakwita, kiedy leje. Za to, że róże śmieją się kolcami. Za to, że się marszczy najpierw ciało, potem rozum, a na końcu serce. Za to, że po Annie Jagiellonce został tylko jeden kubek. Za postęp i każdą nowość, co się starzeje jak babcia. Za miłość, niewzajemną za nic. Bóg zapłać.